Aldi od czwartku do soboty. Więc mamy tylko trzy dni na tę promocję. Ok. Masło ekstra łaciate cztery czterdzieści dziewięć. Kiwi aż pięćdziesiąt procent taniej, osiemdziesiąt dziewięć groszy. Zobaczcie. Cukinia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Polędwiczki z piersi kurczaka dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Super oferta. Czy tak samo potaniało Pepsi z pięć czterdzieści dziewięć na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I patrzcie, spodnie damskie trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko w sobotę papier toaletowy osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, opakowanie dziesięć rolek. Nie wiem, czy to jest dobra tak naprawdę cena. I czterdzieści procent rabatu na cukinię piątek, sobota. Tak jak przed sekundą wspomniałem, myślałem, że w czwartek tak samo, ale to jeszcze jednak nie. Kiwi to już znamy i teraz mango pięć pięćdziesiąt dziewięć. Limonka złoty trzydzieści dziewięć. I co tu teraz widzimy? Zobaczcie. Cebula pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bataty sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, marchew cztery czterdzieści dziewięć i kalafior sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej. Mięta w doniczce X L. Kiełki dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, pietruszka cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, bazylia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz na grilla jedziemy. Coś takiego. Spójrzcie tutaj. Żeberka wieprzowe dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mięso mielone osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jak już widzieliście wcześniej, polędwiczki dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj taki burger, buły, ile tu ich jest? cztery za cztery sześćdziesiąt dziewięć. Camembert pięć czterdzieści dziewięć. Tutaj takie duże opakowanie Daftona, sos tysiąc Wysp trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I napoje. Trzy cytryny trzy czterdzieści dziewięć. Dobra cena Kinga Pienińska złoty sześćdziesiąt dziewięć. Tymbark dwa litry wychodzi za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Można już kupić spray na komary i kleszcze w dobrej cenie po dziesięć złotych praktycznie. Tutaj takie produkty. Takie piwa. Mozzarella trzy czterdzieści dziewięć, feta dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście gram. Ser grillowy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dwieście gram. Ser sałatkowy trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Przysnaki Reksio sześć dziewięćdziesiąt dziewięć albo Lejsy po prostu za pięć czterdzieści dziewięć. To jest dobra cena, sto osiemdziesiąt gram. Krakersy, fajna cena, złoty czterdzieści dziewięć. Patrzcie, tutaj marki własne Aldi. jedenaście siedemnaście wychodzi. I teraz jakieś lody. Złoty sześćdziesiąt dziewięć. Kanapka lodowa. Rożek dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Osełka Koral cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj lody dziewięćset mililitrów za dziewięć złotych. Wydają się apetyczne. No i tak, przechodzimy. Szynka klasyczna dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt, tak, kilogram. Schab pieczony X X L. Kilogram wychodzi wtedy trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Łaciate cztery czterdzieści dziewięć. Pieczywa to tak się prezentuje. Oferta. Fajne są te bułki serowo-cebulowe. No i ciastko z jabłkiem. Warto spróbować. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Na tosty dobra cena trzy dziewiętnaście. Pół kilo chleba. Cappuccino za dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Brzoskwinie siedem dziewiętnaście, czy na kompot śliwki połówki pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i teraz coś słodkiego. Patrzcie tutaj. Ciasteczka amerykańskie cztery dwadzieścia dziewięć, coś jak pieguski. Ciasto czekoladowe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Już są wafle do lodów trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj takie produkty, zobaczcie, kleik. Żel pod prysznic, super cena trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. No i do sprzątania, prania i tak dalej. Płyn do prania dwa litry dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tandil. Kapsułki trzydzieści sztuk dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Papier toaletowy. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy to dobra oferta. I teraz takie tutaj macie. Do ogrodu czy na balkon. Zobaczcie. Parasol balkonowy sto osiemdziesiąt na sto trzydzieści centymetrów sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tenisówki trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, trzydzieści siedem czterdzieści trzy rozmiary. Leginsy damskie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj zobaczcie, dywanik dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj trzy pary skarpety robocze męskie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Coś do podklejenia pięćdziesiąt metrów taśmy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, powinna być mocna. Szklane pojemniki do przechowywania żywności trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, podkładki stołowe dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sześć. Akcesoria kuchenne ze stali nierdzewnej tutaj dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, foremki do lodu. Tu takie coś dla dzieci.
Mhm, kompaktowa suszarka na kaloryfer za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie wiem, czy to już sezon na to. Tutaj coś na dwór, czy do garażu. No i co? To chyba tyle. Ewentualnie jest jeszcze taki, zobaczcie, grill za czterysta czterdzieści dziewięć złotych, aż pięćdziesiąt cztery centymetry. I można to przykryć, więc bardzo fajnie wygląda. Kawa ziarnista czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I to wszystko. Powiedzcie, co sądzicie.